5000 zł za 4 felgi. I teraz wpisujemy cel naszej wycieczki. A nie mamy tyle dzieci, żeby spłacić te felgi. O matko!
Ja to... Jezu.
Jezu!
Dobra, dobra, już Wojtek, proszę.
On mi tu kręci! To jest niebezpieczne. No czekaj.
Nie, tam jest ściana, nie. Nie, no Wojtek. Ale czuć, że jest duży, taki wiecie. Siemaneczko, kochani!
Siemaneczko! Dzisiaj robimy unboxing naszego nowego samochodu.
Słuchajcie, to jest tyle miejsca, to jest tyle miejsca i się tak jaram. W ogóle naprawdę można wyprostować nogi i w ogóle jest super i wiecie, foteliki nie przeszkadzają, to jest najważniejsze, prawda?
No mamy od fotelików jeszcze tyle miejsca, jeszcze da się tylną kanapę przesunąć w głąb bagażnika, jakby się chciało mniej bagażnika mieć. No i dzisiaj jedziemy na taką krótką wycieczkę, gdzieś tam do Świerklańca sobie wymyśliliśmy. Zobaczymy, co sobie tam będziemy oglądać, to jeszcze nie wiemy. Mamy GPS-a tutaj i GPS-a tutaj. Gdzie chcemy, to mamy tego GPS-a. No i teraz robimy taki unboxing przez Justynę, bo teraz kobiecym okiem Justyna musi ocenić ten samochód i po prostu powiedzieć o nim.
Ja nie tylko kobiecym okiem będę go oglądać, kochanie.
A jakim jeszcze okiem będziesz go oglądać?
No kobiecym, ale takim, że muszę się przejechać.
No to się przejedziesz.
Już się nie mogę doczekać.
Jak tylko wypiję alkohol, to...
Jeszcze nie jechałam. Patrzcie, patrzcie, patrzcie Wojtka minę, no. <laughs> Jak tylko co?
Jak ja wypiję alkohol, to będziesz wtedy mogła jeździć tym samochodem.
A teraz nie, <laughs> przepraszam.
No teraz ja prowadzę, więc...
Już ja lepiej już od ciebie, ziomek.
No tak, we wszystkie dziury, to na pewno. Najlepiej Justyna celuje we wszystkie dziury.
No ale to dlatego mam...
Tu mamy 20-calowe felgi, więc żadna felga nie chciałaby, właśnie czuć wszystko.
Nie czuć tego.
I żadna felga nie chciałaby dotknąć żadnej dziury, bo tutaj czuć normalnie, czy zawieszenie jest takie twarde. Czuć wszystko dosłownie.
Dawno nie jeździłam automatem. Wiecie, ja i auta to jakie masz auto? Czarne. Jakie masz auto? Białe. I to tyle. I że jak jest automat, to wiem, że
Nie trzeba zmieniać biegów.
<laughs> trzeba zmieniać biegów. Generalnie zawsze się mówiło, że automaty są dla kobiet, które <laughs> nie potrafią zmieniać. Wojciech, jedziemy z dziećmi. Które nie potrafią zmieniać biegów, nie potrafią robić redukcji, no ale ogólnie się mówi, że automaty to takie nie dla kobiet, wiecie.
Ale tu możesz sobie zmieniać biegi, Justyna.
Że tylko się wsiada i przyciska się gaz i tyle.
No bo tak to wygląda.
O Jezu, patrzcie, jakie małe dziecko na hulajnodze i to jeszcze bez kasku.
Mamy w samochodzie, możesz pokazać na ekranie, 3 tryby.
Jezu, jak on się tym jara, słuchajcie.
Mamy tryb Eco.
To jest takie męskie. No, pokazuj, no.
Mamy tryb Eco, Normal, Sport i Individual.
No.
I jeszcze możemy mieć kurde, tryb na śnieg, tryb na off-road
Mhm.
i chyba już z tych trybów to wszystko. A jak sobie...
To ty może zrób sobie ten unboxing, co? Tak chciałeś, żebym ja to zrobiła, <laughs> ja się na tym nie znam.
Nie no, bo...
No fajnie, fajnie, słuchajcie, jest dużo miejsca na nogi, nie?
Ale...
Z mojej <laughs> strony to wszystko. A i wiecie, co jest jeszcze? O, wiem co. Wiecie, co jest jeszcze super w takich wyższych autach? Jak się właśnie ma dzieci i się je wkłada do fotelika, to nie...
To jest też typowo takie męskie. <laughs> A w ogóle, wiecie co Wojtek wczoraj... Wojciech! Wiecie co Wojciech wczoraj zrobił? <laughs> Wracał z pracy! Ja byłam z dwójką dzieci od rana, nie? Ogar wszystko, wykąpać, nakarmić, uspać, dać jeść, przygotować kolację dla Julka. I Wojtek, będę o 19:30. Ja mówię, a no to nie będę, to czekam w takim razie na ciebie z kąpaniem i z wszystkimi innymi rzeczami. I Wojtek pisze, będę za 10 minut. I ja wchodzę na <laughs> Instagram, a on przesiadł się z auta, z którym był w trasie, z Opla, wsiadł do Tiguana, do tego co jesteśmy tutaj. I pojechał sobie na objazdówkę po mieście, jak taki <laughs> 18-latek, który, wiecie, musi poszpanować nowym autem.
Nie musiałem szpanować nowym autem, bo i tak nikt nie wie, że to jest moje auto, póki nie mam jeszcze indywidualnej tablicy rejestracyjnej.
<laughs> Ale puścił głośną muzykę i wiecie...
No bo ja sobie lubię słuchać głośną muzykę, bo jest fajne. Patrz jakie to jest, patrz.
Witek śpi!
Mamy takie nagłośnienie.
Zaraz obudzisz go.
To można fajnie sobie muzyki słuchać. Czemu ty kręcisz jakiś tam...
No bo nie widzę. Jesteś tu, no jesteś.
No to teraz jestem, tylko że... No nie, no przejechałem się po prostu, bo musiałem jeszcze coś poprzerzucać do auta.
I ja wchodzę, no dalej go nie ma, nie ma. Ja mówię, dobra, wchodzę na Instagram, a on sobie wrzuca relację.
Czy relację rzuciłem w domu?
Nie.
Tak. I w ogóle, patrzcie, mamy...
Ja tak podeszłam do niego, taki malutki chłopczyk, który musiał sobie przejechać nowym <laughs> autem w koło rynku. Aha.
Kurde, widzicie jak wszystkie czuć dziury. To jest akurat zawieszenie. Niby jest SUV, a ma twarde zawieszenie i czuć każdą normalnie...
Tam musisz tryb zmienić, na innym trybie może będzie inaczej.
Mam tryb normal. Fotele są z Alcantary, bo nie chcieliśmy foteli skórzanych, więc szukaliśmy takiego auta, które nie ma foteli skórzanych. I takie też znaleźliśmy, więc fotele mamy z Alcantary.
Serio będziesz tak o tym opowiadał szczegółowo?
No to nie jest mega szczegółowo.
Czy to nie jest tandetne?
Ale to nie jest szczegółowo, no bo szczegółowo to jakbym powiedział, że Alcantara taka i taka. Duży schowek chłodzony, proszę otworzyć schowek, bo możemy tam sobie coś schować. I jest on chłodzony. I mamy zmieniarkę. Nie wiem po co w aktualnych czasach jest zmieniarka na karty SD i na CD, DVD, PDD.
A to w golfie też to miałam.
I po co to?
Nie wiem. A w ogóle to jeszcze jak... Bo to będzie chyba w tym odcinku, tak? Że ja się dowiem?
Już się dowiedziałeś.
Już się dowiedziałam. Ale no słuchajcie, najlepsze było to, że jak Wojtek przyjechał do domu i ja nie wiedziałam o tym. I Wojtek tak już taki uhuhu, uhuhu. A ja mówię, no co taki wesoły, nie? <laughs> Jeszcze do mnie, chodź, a nie, to już chyba mówiłam, nie? Że chodźmy na spacer, coś tam. A ja mówię, nie chcę mi się iść na spacer, weź dzieci i idź, bo ja siedziałam z dziećmi w domu i mówię, ja chcę sobie odpocząć, <laughs> idźcie sobie na spacer. Nie, no chodź na lody. Ja mówię, dobra, no to idę.
O, tempomacik na 50 km na godzinę. To jest fajny system. Tempomat na 50 km na godzinę. Jedziemy, on wiadomo trzyma się sam drogi, bo sam skręca, prawda?
I patrzcie, mamy 50 km ustawione na tempomacie. Ustawione mamy również linie takie, że on czyta linię. No teraz mnie informuje, żebym trzymał kierownicę, ale patrzcie. No skręca, nie? Sztos. Patrz. Di, di, di. <laughs> I dodałem mu 10 km na godzinę i przyspiesza. Normalnie Tesla, patrz.
Wojciech, stresuje mnie to.
Patrz. Jakby on odczytał, że przed nami jest jakiś samochód, to on zwalnia do prędkości tego samochodu.
To wyzwaniu.
No magia. Mega sztos. Ciekawe jak na rondzie by był, czy by zrobił kółko. I on ponoć sam parkuje w ogóle.
Nie, chyba nie.
Ma system samego parkowania. Musimy to też przetestować dzisiaj. Zobaczymy dzisiaj, jak to wygląda.
Nie boisz się? Ja nie wierzę takim technologiom.
No na placu jakiś, no nie między dwoma samochodami, ale chyba te systemy są tak...
A właśnie nie musi być samochody właśnie, a nie poprzeczki jakieś, wiesz, co chodzi?
Nie wiem, zobaczymy. No co?
Dzieci nam zasnęły.
To mamy przerwę na posiłek.
Proszę.
Co?
To jest promocja, że 1 + 1 gratis, nie? Z aplikacją.
No. Nie jest to lokowanie produktu. Po prostu z czystego serca wam polecamy. Tutaj mamy taką opcję, że możemy sobie podłączyć samochód do telefonu i mamy Android Auto. I teraz klikamy sobie przypomnienie.
Czego dotyczy przypomnienie?
Przypomnij wszystkim widzom o godzinie 16:30, że mają subskrybować kanał Tata Vlog.
Okej, przypomnę ci za parę godzin.
A wy już subskrybujcie ten kanał Tata Vlog, a nie za parę godzin. Mamy też Google Maps tutaj, zobaczcie sobie. I teraz wpisujemy cel naszej wycieczki. No i jedziemy. <laughs> Na 19:18 jedziemy w Kołobrzegu.
Nie, nie mamy rzeczy.
Kurde.
Jakbyśmy byli bez dzieci, to może by to przeszło.
To wtedy byśmy palili gumę. Dobra, Gdańsk. G, D, A, N.
<laughs> Już masz.
Gdzie będzie bliżej?
No widzisz.
Nie, 500 km. Ja już byłem wczoraj w połowie drogi. W bagażniku mieści się wózeczek, mieści się rowerek i dwie paki. A nie wiem, co mamy w paczkach.
I gondola.
I gondola też się zmieściła.
I ja się zmieszczę. Chcesz zobaczyć?
Ty się zmieścisz w bagażniku? Musimy sprawdzić w ogóle, czy pod tym coś, w ogóle taką tą w zestawie mamy matę.
Proszę bardzo, unboxing. Wojtek, co to za duża paczka dla ciebie? Mówi, ja nic nie zamawiałam. A, moja.
To pewnie moja.
Może to są jakieś seks gadżety.
Nie, to są smakołyki dla nas.
Co to jest?
Mixit. Mamy dużo smakołyków.
O, zaraz damy Julkowi.
Egzoty.
Cały karton.
Uderzyłeś kamerkę.
Co? Dolce banana. <laughs> Śmieszne dolce banana. I co my tu jeszcze mamy? Mix it.
A to weź coś mniejszego może.
Crunchy cheese to dla nas. I jeszcze mamy crunchy cheese. Faktura. Crunchy cheese.
O, koziej.
Kozi.
Dla Jula.
Dla Jula.
Julek dalej tak, wiecie, trochę ma jeszcze alergii. Ale nie aż tak bardzo jak kiedyś.
Mix it. Uuu, ciasteczka. Bo to można sobie tak miksować. Ja miksowałem sobie taki zestaw. I mamy różne takie chrupiące owoce, banan dla Julusia.
O. Spoko takie, wiecie, do szybkiego śniadanka rano, żeby zrobić.
No.
A wziąć te ciasteczka, żeby Julek zjadł, jak wstanie?
Wziąłem jedno tylko.
Nie, to coś do łazienki chyba.
No tak mi się wydaje, bo jest napisane łazienkarium.
Ale to...
Prawda, no co to jest? Nie, to jest kran, coś do łazienki.
Zrobiło się zimno, no i wiadomo, trzeba jakoś dzieci przewozić, ale też bezpiecznie, więc proszę bardzo. Mamy tutaj śpiworek taki do fotelika. I teraz tak, pamiętajcie, że jak wkładacie taki śpiworek, to on musi być pod wkładką. Witek jest jeszcze mały, więc mamy tą wkładkę taką niemowlęcą, więc śpiworek dajemy pod i nad to dajemy tą wkładkę. No i wtedy zapinamy dziecko. No Julek dzisiaj <laughs> wyjątkowo ma kapturek, ale tak samo, widzicie, Julek ma ściągniętą kurtkę, zimno czy nie zimno, ściągamy, chwilę pobędzie im. No i Wojtek dzisiaj oczywiście do mnie mówi, że Julek już ma takie podkurczone nogi. Nic nie szkodzi, że ma podkurczone nogi, ma bardzo dużo miejsca, na pewno mu jest tak wygodniej, niż jakby miał siedzieć przodem i te nogi miały mu wisieć. Duże są?
Tak.
Chodź tu.
Ale rybska.
Ale jak się robi oczko wodne, to jest jakieś dofinansowanie, nie? <laughs>
Jeszcze dzień hajs. Smakuje ci to ciasteczko, Julo?
Tak.
Pokaż, jak ci smakuje.
Tak, doda.
Woda? Poczęstujesz widzów ciasteczkiem? Julo? Okej.
To znaczy, że jest dobry. To znaczy, że jest dobry.
To znaczy, że...
A czemu ja nie dostałam go?
Proszę. Dla ciebie również mamy ciasteczko.
Wojtkowi przed chwilą to powiedziałam, że już się nie mogę doczekać, aż będę do domu kupować takie kwiatki. Wojtek już zrobił taką minę.
Przecież ty nie lubisz kwiatków, ty nawet nie podlewasz kwiatków.
Ale ty je podlewasz, a ja lubię na nie patrzeć, a tutaj są takie piękne. Chcieliśmy właśnie dla moich rodziców, dla psa kupić sushi! Królik ryba! <laughs>
Sushi królik ryba.
Kupimy? Kupimy.
Kupuj sushi.
Słuchajcie, może tutaj tak pomiędzy tymi alejkami wyskoczy pan, który zaproponuje nam, że zrobi nam ogród. Jak się nazywa to?
Ogrodnik.
Nie, to co w telewizji leci. Jaki państwo macie ogród?
Aha, jest.
A my, no fajny, mały, <laughs> łysy.
Aha. Łysy, łysy. Gdzie on jest? Szukałem, może nie ta alejka, nie ta alejka.
Gdzie on jest?
Gdzie jest człowiek od ogrodu? Julek, szukaj go.
A ja takie coś.
Jeździmy sobie po tych ogrodach, oglądamy. Jakby ktoś był zainteresowany albo miał jakąś wizję na nasz niewielki ogród, około ilu? 180. Ale my tak skromnie, trawka, tarasik.
No i właśnie jakieś mi się podobają takie. Ale akurat się tak złożyło, że kąty nachyleń w obydwu fotelikach u nas. Wojciech, masz tutaj... Tak się złożyło, że kąty nachyleń fotelików są prawidłowe, więc no fajnie, bo nie trzeba...
Ale co jeszcze? To nawet jakby nie były prawidłowe, to w tym samochodzie możemy sobie zmieniać kąt nachylenia foteli.
No. No dobra, foteli, ale nie kanapy.
Kanapy całej.
Tak? A.
Możesz sobie gibać kanapę.
Ale
Uwaga, redukcja na dwójkę. I...
on ma prawie 30 lat, a zachowuje się jak...
<laughs> Pełna pipa na gary.
Wjechaliśmy do parku i pan uprzejmy miły zobaczył, że mamy kamerę i już zaproponował inny parking.
No proste, że tak.
<laughs>
A my mówimy pełna pipa i lecimy.
Możecie jechać pod sam zamek. Muszę jak dziecko. Ja go dawno tak nie widziałam, słuchajcie, on jest tak szczęśliwy. Tak szczęśliwy.
A że tu wszyscy na trawie stają.
Aha.
A tu zaraz mandaciki będą leciały, bo my musimy jechać pod parking, pod pałac. Dojechaliśmy z Julem do parku Świerklaniec i są tu takie wielkie ptaki. Jest nawet ptak ninja. Uuu! O matko. Dobrze, że nie odleciał, nie Julo? Fajne koniki? Zblokowały się. Tu jest dużo koników.
Będzie, słuchajcie, teraz sentymentalnie. Wojtku, czy pamiętasz, jak tu byliśmy jako para młodych, bezdzietnych ludzi?
Pamiętam, jako para młoda. Tam byliśmy, tam sobie gdzieś staliśmy.
Tak. Siedzieliśmy na ławce pod takim drzewkiem ładnym i jeździliśmy tutaj na hulajnogach.
Tak i tak sobie mówiliśmy, Justynka, kiedyś tu przyjedziemy z naszymi dziećmi i będziemy sobie chodzić z nimi tu spacerować.
Nie, tak nie było. Nikt by nie pomyślał, że po pierwsze, będziemy razem i będziemy mieć dzieci.
Jak nikt nie pomyślał, jak byliśmy parą.
Chociaż ja tak nie.
Bawiłaś się moimi uczuciami? Wjeżdżaj, Julo, na górę! Ona bawiła się moimi uczuciami, naprawdę. Powiedziała, nie pomyślałabym, że będziemy tak długo razem. Jak Rocky. Tydu, ty, tydu, ty, tydu, ty. Dawaj, dawaj, Julo! Tydu, ty, tydu, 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 ty, ty. Dawaj jeszcze! Dawaj! Dawaj, razem biegniemy na tą górę. I teraz odstaw rowerek i tak do góry. Górę ręce. Cieszysz się, że wleciałeś tu na górę? Zjeżdżamy z tego? Co? Zjeżdżasz? Dawaj!
Powolutku! Ho, super Julo! Dawaj do mamy. Nie przez kałużę.
To jest ta ławka i to drzewo.
I to dziecko.
<laughs> Ale co to dziecko?
Wrzucam je do wody. Tutaj zrobiliśmy Julusia. Na tej ławce.
Nie, wcale nie.
Uwaga! Uwaga do wody! Zmęczony chłopiec. Proszę bardzo, pokaż, jaki jesteś zmęczony. Spać chcesz?
Macie tam po lewej stronie szprycę.
No, Witek uśmiecha się do burgera.
O, wstaje, widzisz, jak się podnosi głowę?
Justyna zasiadła za furmanką.
Ale dziwnie bez tej lewej nogi.
Lewą nogę trzeba sobie uciąć. O nie, Wituś płacze. Pytaliście kiedyś, czy Wituś płacze? Dobra, dobra. Już go uspokoiliśmy. I jak Justyna wrażenia? A królowa szos?
Fajnie, lubię takie auta większe.
No, wiedziałem przecież.
<laughs> Fajnie się siedzi, jest tak wygodnie, słuchajcie, super, fajnie, fajnie.
Wiem. Czyli
Dobra, dawaj mi tu sporta i gdzie tu się tutaj...
sporta jej dam zaraz, ty na eko. Na co to rzucasz nami? Na co to rzucasz?
Ej, bo jak popuszczam, to jedzie, dlaczego?
Patrzcie, mamy schowki.
A czemu ty na mnie krzyczysz?
Bo na co tu rzucasz nami?
Czuję się jak...
Może jedź, zielone światło jest.
Chcę spokojnie. Nie nerwuj. Ale czuć, że jest duży, taki wiecie, że jest ciężki, nie?
No on waży ponad 2 tony.
No, czuć to.
Sam je 2 tony, a jeszcze te grube dubska to...
Jak pamiętam jak... Nie, no ale błagam cię, to eko to jest straszne, on w ogóle nie ciśnie.
No Justyna, no ale to ciśnie, no ja nie będę do Obajtka cisnął zaraz.
No dobra, gdzie to się zmienia? <laughs>
Masz na normal ci włączę i...
O kurczę, czuję się jak babcia za kierownicą.
Zaraz musimy przetestować, jak parkuje sam, bo to mnie najbardziej ciekawi.
Ja nie chcę, ja nie będę siedzieć za ten.
Jedź. Dziura, no.
Wojtek już zaciska tu pięść, że ja jadę.
Ja nie zaciskam pięści, tylko tam są 20-calowe, no patrz na drogę, no. 20-calowe felgi. To jak rysa będzie, to kurczę, no przecież będziesz to musiała polerować.
No teraz coś ciągnie chociaż.
Bo to są polerowane ranty, moi drodzy. Wiesz, ile to jest Justyna 500+? 10 500+. Dawaj tam na parking i sprawdzimy, jak on parkuje. No.
No i co? I co?
No nie, no czekaj, czekaj, zatrzymaj się, czekaj, bo tu mamy przycisk parkowania.
Zatrzymam się? No, czekaj.
Aha, bo on patrz, gdzie masz wycelować, w które miejsce. Sztos. No dobra, parkuj gdziekolwiek. Rozkminiliśmy to chyba, czekajcie.
Przestraszyłam się, ale dobra, puścić?
Naciskamy P.
Puścić?
No puść wszystko.
Nie!
No puść.
Dobra.
Nie, no czekaj. Jeszcze raz.
Włączamy Park Assistance. Podjeżdżamy sobie tutaj. Jak staniemy chyba na wysokości tego samochodu. Tak. I teraz włączamy kierunkowskaz prawy i R-kę. No.
Możemy się dać gaz.
To.
No, widzisz?
O matko!
Ja to... Jezu.
Jezu!
A był krawężnik, dlatego się przestraszył, biedne autko.
Ale szybciej nie mógł?
<laughs> O Jezu. Dobra, dobra, już Wojtek, <laughs> proszę.
Nie. On mi tu kręci! To jest niebezpieczne.
No bo też wybraliśmy miejsce na krawężniku. Ale to trzeba gaz w takim.
Jezu, ale wyłącz się, wyłącz się!
<laughs>
Puść mi tą kierownicę już.
Jezu, już to ty?
O, ciach. Włączam R-kę.
Musisz gaz, mówię ci. No.
Ale tylko tyle.
No.
Jezu! To jest chyba za mało bezpieczne.
<laughs> Krzywo stanął.
No krzywo chciał się jeszcze chyba prostować, czekaj.
Nie, Wojtek, jak masz coś z tyłu, to ja się stresuję. Zaraz przytupczy, nie.
<laughs> Ej, on serio?
Nie no, Wojtek!
<laughs> Czekaj!
Ja nie wiem, czy coś z tego będzie z tego nagrania, bo ja tak ruszam, bo się tak stresuję.
Park Assistant, zakończ pracę!
A w ogóle jak ktoś patrzy z bloku na auto, to sobie myśli, Boże, ktoś się uczy parkować.
Zaraz. Ale tutaj... Dobra, ja już tego nie chcę robić. Opiliśmy auto, to znaczy ja z teściem opiłem auto, więc Justyna prowadzi samochód w drodze powrotnej. No tak w skrócie.
Podsumowanko.
<laughs> Podsumowując dzisiejszy odcinek, Justyna po prostu prowadzi samochód. Niech się dziewczyna bawi.
Ale to jak to jest, że jak mężczyzna oddaje kobiecie samochód, to oddaje jej serce.
Tak. I druga sprawa, kiedy mężczyzna otwiera drzwi kobiecie, kiedy ma nowy samochód.
Oddałeś. <laughs> Ej, nie otwierałeś mi. A w ogóle jak się poznaliśmy z Wojtkiem, to zawsze, ale to zawsze otwierał mi drzwi.
Bo jestem dżentelmenem po prostu.
Ale już tego nie robisz.
Bo jestem mniejszym dżentelmenem. Łączymy Justynie, uwaga. Niech ma sport, później będę tankował już 16 razy. Nieważne.
A ja lubię jeździć. Już jest ten sport?
Tak.
Żartuję, czuję.
Czekaj.
No weź mi tu nic. Co robisz?
I teraz gaz.
Nie, bo tam... Aha, bo tu ma... Ja nie wiem, jak to z tymi manetkami.
No tak samo. Lewa zrzucasz, prawa wrzucasz.
Tak brzydko mówisz. To jest parentingowy vlog.
To jest tata vlog, to musi być sama prawda. Zrobiłem odcinek. Piłem alkohol, a jestem ojcem.
Pa, pa.